A jak się ma brzuch ważąc 130 kg, to jak ten brzuch wygląda? Lepiej? Zależy, o co pytasz. No tak dla mnie, subiektywnie, no to jest lepiej. No bo wcześniej mój brzuch był bardzo duży, ważyłam 130 kg, ta skóra wręcz pękała, miałam rozstępy swędzące, czerwone, okropne. Teraz się zagoiły, mam blizny, więc ktoś mógłby powiedzieć, że to nie jest lepiej. No dla mnie to jest lepiej. Ja jestem zadowolona z tego, jak mój brzuch teraz wygląda. Oczywiście chciałabym, żeby był płaski i w ogóle, nie wiem, z sześciopakiem. Czemu by nie? Ale no na razie nie jest. Jeżeli kiedyś w przyszłości schudnę, nie wiem, jeszcze ileś tam i na przykład ta luźna skóra zacznie mi przeszkadzać, to poddam się zabiegowi usunięcia tej luźnej skóry. Na ten moment nie mam takiej potrzeby. Ja uważam, że jest dużo lepiej niż było wcześniej. A ja schudłam już prawie 30 kg. Super, gratulacje, wielkie gratulacje. I nadal się boję. Myślę, że jestem nadal taką grubaską i że wszyscy od razu to zobaczą. Poruszyłaś tutaj dwa bardzo ważne tematy. Temat pierwszy, ocena innych ludzi. I zwróćmy uwagę na to, że zazwyczaj my, na przykład jak chodzimy po ulicy, to mamy kompletnie gdzieś, jak kto wygląda. Zajmujemy się po prostu swoimi sprawami, no bo po coś tam poszliśmy, nie wiem, do sklepu, do urzędu, whatever, gdziekolwiek. I po prostu oczy nam latają, raz kogoś zobaczymy, raz zobaczymy inną osobę i nie przywiązujemy do tego tak naprawdę zbyt dużej wagi. Ja przynajmniej. Jeżeli już zwracam uwagę na jakąś osobę, to zazwyczaj na jakieś pozytywne rzeczy, na piękny tatuaż, na piękne buty, na niesamowity kolor włosów. I to nie jest też tak, że się gapię jak jakiś świr. <laughs> Nie, po prostu spojrzę, o ładne, idę dalej. No i tak ma chyba większość osób, tak mi się przynajmniej wydaje, że jeżeli już, to zwracamy uwagę na te pozytywy, a nie na to, że ktoś ma na przykład celulit albo krzywą prawą nogę. Ja mam krzywą prawą nogę, jakby co. A druga rzecz to nasza własna ocena naszego ciała. I tak wiele osób, które schudły, nadal widzą siebie, jakby były osobami dużymi, na przykład jakby mieli otyłość. Ja na przykład tak mam, że przechodzę czasami sobie na przykład między alejkami w sklepie, dajmy na to w Biedronce, bo tam zawsze stoją na środku palety, wiadomo, o co chodzi, i jest ciasno. I wielokrotnie jak byłam otyła, miałam takie sytuacje, że się nie mieściłam w jakimś miejscu, na przykład w jakimś wąskim przejściu. I było to krępujące. I teraz, jak widzę takie wąskie przejścia, to mam takie czerwona lampka, ja tu się chyba nie zmieszczę. Zazwyczaj się mieszczę, ale nadal moje takie poczucie objętości mojego ciała często jest dużo większe niż moje ciało jest w rzeczywistości. I potrzeba chyba czasu, żeby przyzwyczaić się do tego ciała, żeby jakby poczuć się w tej nowej objętości, tak bym to nazwała.
Tak, chyba tak. Jest coś takiego jak body dysmorfia. Można sobie na ten temat poczytać i to jest właśnie takie zaburzenie, już poważniejsza sprawa, kiedy nasz mózg kompletnie nie współgra z tym, co jest w rzeczywistości. Ale zazwyczaj po prostu musimy się przyzwyczaić i nie jest to aż takie poważne. Ale do odważnych świat należy. W krótkich spodenkach, w sukienkach warto wychodzić, kiedy jest lato, chociażby po to, żeby nie było nam tak straszliwie gorąco. A zdanie innych osób możemy mieć głęboko w tak zwanym tyle. Zawsze mnie zastanawia, jak ludzie się doprowadzają do takiej dużej wagi, dlaczego nie reagują wcześniej. To samo pytanie moglibyśmy zadać osobie, która jest chociażby w chorobie alkoholowej albo osobie, która jest w ciągu narkotykowym. Ej gościu, czemu się wcześniej nie zorientowałeś, że jeżeli będziesz ćpał, to nagle będziesz narkomanem, co? Czemu? Czemu? Osoba sięgająca po jedzenie w celu uregulowania emocji będzie działała tak samo, jak osoba sięgająca po papierosa w celu uregulowania swoich emocji. No bo stres jest tu, teraz, w tym momencie. Ja tu, teraz, w tym momencie muszę dać temu upust, muszę to rozładować. I co robię? Sięgam na przykład po batonika, sięgam po ciastko, sięgam po garść orzechów. Często są to niezauważalne małe rzeczy, które narastają, tak jak kula śnieżna. Zaczynamy od batonika, a później okazuje się, że to już jest za mało, za mało. I tak samo osoba uzależniona od papierosów. Jedna osoba wypali 2 papierosy dziennie, a druga osoba wypali 2 paczki papierosów dziennie. I też możemy się zapytać tej osoby, ej, czemu się nie ogarnąłeś wcześniej? Czemu się nie zorientowałeś, że jeżeli będziesz palił papierosy w takiej ilości, to doprowadzisz się chociażby do raka płuc. Nie zastanawiamy się nad tym, prawda? Oczywiście, człowiek, który pali, to robi coś niezdrowego. Osoba, która nadużywa jedzenia, również robi coś niezdrowego dla siebie. Skąd się bierze otyłość? Z nadwyżki kalorycznej. Ale pytanie, skąd się bierze ta nadwyżka kaloryczna? Ze spożywania zbyt dużej ilości jedzenia. Ale dlaczego? Może dlatego, że chociażby tak jak ja, kompensowałam sobie emocje w jedzeniu. Reagowałam stres, złość, smutek, nuda, czyli jedzenie. W ten sposób funkcjonowałam. W pewnym momencie zaczęło mi się to wymykać spod kontroli tak naprawdę i każdą możliwą emocję kompensowałam sobie w jedzeniu. Było to bardzo niezdrowe, było to bardzo zaburzone, ale to działo się w czasie, to było rozciągnięte w czasie, więc ja z dnia na dzień nie zauważałam, że coś złego się dzieje. Zauważyłam dopiero w momencie, kiedy było już naprawdę kiepsko i wtedy zdałam sobie sprawę, gdzie leży problem. Bo wcześniej mała, mała rzecz, reakcja, czyli jedzenie. Inna mała rzecz, reakcja, jedzenie. I nagle problem narasta, bo ja wcale tym jedzeniem nie rozwiązywałam swoich problemów. Ja tylko nakładałam plasterek, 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 a rana gniła pod spodem.
Więc jeżeli zastanawiamy się, dlaczego osoba otyła doprowadza się do otyłości, to tak naprawdę zastanawiamy się najczęściej nad tym, ej, jak to się stało, że on jest taki gruby? Przecież to jest obleśne, przecież to jest brzydkie i w ogóle. Ale otyłość sama w sobie to nie jest tylko i wyłącznie kwestia estetyki. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia wyglądu. To jest kwestia tego, co dzieje się w naszej głowie, jak reaguje nasze ciało. I jeżeli zastanawiamy się tylko nad wyglądem, to tak naprawdę spłycamy ten problem do poziomu gleby, no dosłownie. Czasami nasze nałogi, czasami nasze przyzwyczajenia są na tyle silne, są na tyle wgryzione w nasze funkcjonowanie, że kwestia wizerunku staje się dla nas naprawdę dużo mniej znacząca. I to, czy przybierzemy, czy schudniemy, tak naprawdę nie ma dla nas żadnego znaczenia, bo wpadamy w ciąg, wpadamy w nałóg, wpadamy w pewnego rodzaju przyzwyczajenia, a nawet czasami i obsesje dotyczące jedzenia. I to daje nam takie poczucie spokoju, ale takiego złudnego spokoju. Dlaczego otyli ludzie nie reagują wcześniej? Dlatego, że problem leży w głowie, a nie w ciele, nie w fizyczności. Ja też się kiedyś wstydziłam jeść przy ludziach, a w domu sama jadłam bardzo kaloryczne posiłki bez opamiętania. Możemy sobie rękę podać, bo ja robiłam dokładnie to samo. Jak byłam sama w domu, to po prostu jadłam cały czas. Nie mogłam przestać jeść. Nie mogłam się skupić na żadnym innym zajęciu, bo cały czas coś musiałam memlać w buzi. Cały czas. A jak byli domownicy, to próbowałam się przed nimi w jakiś sposób ukrywać, żeby oni nie zwrócili uwagi na to, że ja funkcjonuję w trochę zaburzony sposób. Więc na przykład chodziłam do samochodu i w samochodzie jadłam. Albo udawałam, że jadę do paczkomatu po jakąś paczkę, mimo że żadna paczka do mnie nie przyszła. Ale jadąc do tego paczkomatu, zahaczyłam sobie o McDonalda albo o Żabkę i siedząc w tym samochodzie pod tym paczkomatem po prostu jadłam. Chowałam jedzenie w samochodzie, chowałam jedzenie w szufladzie z bielizną między skarpetami. Szłam nawet na uczelnię, czasami w sobotę, bo moja uczelnia była otwarta w soboty. Tylko po to, żeby tam po prostu siedzieć i sobie wcinać cały czas, żeby nikt nie zwracał na mnie uwagi. Tak to wyglądało. I nie chcę wracać do tego czasu, naprawdę. Nie da się nie zauważyć, że się utyło na przykład 15 kg. Widać oponki, widać drugi podbródek, widać szerszą twarz w lustrze. Też tak miałem. To tylko kwestia, czy się chce coś z tym zrobić, czy nie. Jak przytyłam do 130 kg i miałam otyłość trzeciego stopnia, to widziałam po sobie, że jestem coraz większa. Widziałam, po pierwsze, moja fizyczność się zmieniła, skóra mi pękała, było mi ciężko się poruszać.
Ale wiedza, że przytyłam, nie za bardzo powodowała motywację do tego, żeby coś z tym zrobić. Dlatego, że ta wizja tego odchudzania była po prostu masakryczna. Mi się wydawało, że ja będę musiała się teraz, nie wiem, katować na siłowni, że będę musiała się głodzić, że będę musiała robić jakieś straszne, straszne rzeczy po to, żeby schudnąć. I że będę cierpieć przez ten czas odchudzania. I to była taka wizja, która bardzo skutecznie odciągała mnie od tej decyzji o odchudzaniu. Bo świadomość, że się utyło, nie generuje od razu gotowości do podjęcia zmiany. Odchudzanie to bardzo trudny proces, czasami bardzo długi proces, żmudny, monotonny, nudny, ale może też być gigantycznym powerem, może dawać mega motywację, może być bardzo rozwojowy, jeżeli chodzi o nas samych, jako ludzi po prostu. Ale ta chęć zmiany, ona musi wynikać naprawdę z głębi naszego serca. Jeżeli jest podyktowana tylko straceniem oponki, no to błagam was, no jakby ja wszystko rozumiem, ale ciasteczka, pieguski, oponka, no są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? Kiedy mamy prawdziwą, szczerą motywację, to naprawdę jesteśmy w stanie góry przenosić. I okazuje się, że ten proces, który wcześniej wydawał się taki masakryczny, może być przyjemny i fajny. I dawać dużo dobrego. Są osoby, dla których sam wygląd nie będzie motywujący i trzeba to sobie wprost powiedzieć. Ja na przykład byłam taką osobą, że dla mnie wygląd nie był motywujący. To, co mnie zmotywowało, to wizja, że będę w stanie wrócić do życia, które bardzo kochałam i za którym bardzo tęskniłam. I zapaliło mi to takie światełko w tunelu i dopiero wtedy zmotywowałam się, nabrałam wiatru w żagle i po prostu poszłam w to odchudzanie po całości. Wcześniej miałam 1500, 100, 900 nieudanych prób, no bo tak naprawdę moje uzależnienia, moje nawyki, moje schematy były silniejsze niż moja motywacja. Skąd miałaś motywację do tego, żeby schudnąć? Przez bardzo długi czas szukałam motywacji w takich popularnych sloganach. Na pewno je kojarzycie. To były takie slogany typu chcę schudnąć dla zdrowia, chcę schudnąć, żeby pięknie wyglądać, żeby nie bolały mnie kolana i tak dalej. Ale to nie były moje motywacje. To były zasłyszane gdzieś mądre zdania, które tak naprawdę w żaden sposób nie korespondowały ze mną. Ja łapałam się tego typu słówek. O, chciałabym być zdrowa. Ale tak w takim dniu codziennym, no to nic to dla mnie nie znaczyło, no bo bycie zdrowym jest dosyć abstrakcyjne i takie dosyć nienamacalne, tak bym to nazwała, w takim życiu codziennym. Więc potrzebowałam czegoś, co będzie dla mnie motywacją taką bardziej namacalną, taką realną, taką prawdziwą.
Na pomoc przyszła praca, a tak naprawdę zmiana pracy. A za tą zmianą pracy poszła nadzieja na to, że będę w stanie wrócić do swojej pasji z dzieciństwa, do jazdy konnej. No bo nie ukrywajmy, dla osoby otyłej było to po prostu niemożliwe. I ta wizja, że znowu będę mogła robić to, co kocham najbardziej, to, za czym najbardziej w świecie tęsknię, spowodowała taki przypływ motywacji, taki przypływ poczucia sprawczości, taki przypływ nadziei, którego nigdy wcześniej nie odczuwałam, nigdy przenigdy. Wszystkie te mądre slogany typu chcę schudnąć dla zdrowia, okazało się, że kompletnie nic nie znaczą. Prawdziwa motywacja jest wtedy, kiedy potrzebujemy czegoś tak bardzo w swoim sercu i tak bardzo w swoim życiu, że jesteśmy w stanie przezwyciężyć swoje nawyki, swoje nałogi, żeby tego po prostu doświadczyć znowu, w moim przypadku. Ja osobiście nie wierzę w abstrakcyjną motywację, przynajmniej w swoim własnym kontekście. Nie wierzę w coś takiego, bo 1500 razy próbowałam się motywować takimi mądrymi słowami, że o, jak będę szczupła, to na pewno będę zdrowsza. No i jakby to powiedzieć, dupa, dlatego że jak byłam szczuplejsza i to dużo szczuplejsza, bo ważyłam wtedy 70 kg, to zachorowałam na raka, więc szczuplejsza sylwetka nie miała tutaj nic wspólnego ze zdrowiem. I może dlatego tego typu motywacja nie była po prostu moją motywacją. Uważam, że każdy człowiek ma głęboko w swoim serduchu tą swoją prawdziwą iskierkę motywacji, tą najszczerszą na świecie, to najgłębiej skrywane marzenie, o którym być może nie myśli tak automatycznie w kontekście odchudzania. Nie wiem, może jest to na przykład chęć latania szybowcem, nie wiem, jakieś marzenie z dzieciństwa, coś takiego, co chcielibyśmy w swoim życiu spełnić, coś takiego, co da nam takiego powera, że po prostu będziemy biec przed siebie i dążyć do tego swojego celu. Każdy na pewno to ma. I bardzo często nie znajduje się to w tych popularnych sloganach. Moje napady to wieczorne objadanie mimo pilnowania posiłków i kalorii w trakcie dnia. O tak, o tak, skąd ja to znam? Nie tylko nudę zdarzało mi się zajadać, ale też zmęczenie. Tak zostałam nauczona, tak się nauczyłam po prostu, że jeżeli jestem zmęczona, to siadam, muszę zregenerować te siły i się najeść. Tak, tylko że ja najczęściej nie byłam zmęczona fizycznie, tylko najczęściej byłam zmęczona psychicznie. No bo na przykład spędziłam cały dzień na uczelni, albo przed komputerem, albo w firmie, albo gdziekolwiek jeszcze. I nie było to zmęczenie fizyczne, moje ciało fizycznie nie było zmęczone, tylko ja byłam zmęczona psychicznie i emocjonalnie. I wtedy lepszym rozwiązaniem byłoby na przykład wzięcie psów i pójście na spacer, poddychanie trochę świeżym powietrzem, spojrzenie na przyrodę, cokolwiek, a nie zasiadanie przed telewizorem. Ja rozumiem, że czasami jesteśmy naprawdę styrani, no i po prostu musimy się położyć.
Ale to często powoduje, że my wpadamy w złe mechanizmy, bo później znowu wydaje nam się, że jesteśmy zmęczeni, więc znowu sięgamy po jedzenie, znowu siadamy na kanapie. Następnym razem w sumie nie jesteśmy tak bardzo zmęczeni, ale jakoś tak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby siadać sobie wieczorem na kanapie i po prostu zajadać. I wpadamy w ciąg takich zależności, że wieczór to jest jedzenie, że wieczór to jest telewizor i jedzenie. I się zaczyna kręcić po prostu kolejne przyzwyczajenie, kolejny nawyk, który nie jest dla nas dobry, który nie jest dla nas zdrowy. Dlatego warto jest szukać sobie różnych rozwiązań na różne problemy. Okej, czasami jedzenie to jest jakieś rozwiązanie. Powiedzmy sobie szczerze, czasami tak, ale czasami nie. I na zmęczenie na przykład lepiej jest pójść na spacer albo po prostu wcześniej pójść spać, a nie siedzieć do późna w nocy zajadając sobie przekąski, bo to nie jest żaden odpoczynek. Absolutnie nie. Ani dla naszej głowy, ani dla naszego ciała. Wystarczy słuchać dietetyka. Ja zrzuciłam 80 kg. Brawo. Oczywiście słuchanie dietetyka może przynieść nam fantastyczne efekty, ale zwróćmy uwagę na to, że często osoby borykające się z otyłością czy z nadwagą mają wiedzę dotyczącą takich podstaw dietetyki, które produkty są wysokokaloryczne, które produkty są zdrowe, a które są niezdrowe, ale z jakiegoś powodu nadal po nie sięgają w nadmiarze. I czy tutaj rozpiska od dietetyka cokolwiek zmieni? No raczej nie. Moje doświadczenie jest takie, a bywałam u wielu dietetyków, że <laughs> porzucałam ich założenia po chwili. Dlatego, że problem nie polegał na tym, że ja nie wiedziałam, co powinnam jeść. Problem polegał na tym, że ja zajadałam emocje, zajadałam smutek, stres, nudę, radość, szczęście. Bardzo, bardzo różne emocje. Więc tak, dietetycy są fantastyczni, ale w momencie, kiedy podchodzą do nas w sposób holistyczny, a nie kiedy po prostu dają nam rozpiskę, co jeść, a czego nie jeść, bo to większość osób sama wie. Dieta OMAD. Co o niej myślisz? Co myślisz o niej? OMAD, czyli One Meal a Day, system odżywiania, kiedy jemy jeden posiłek w ciągu dnia. Nie jest to dieta, jest to właśnie system odżywiania, tak samo jak post przerywany nie jest dietą. W systemie tym jemy jeden bardzo duży posiłek, który ogarnia nam wszystkie kalorie z całego dnia. Zazwyczaj jest to posiłek wieczorem, jest bardzo duży, bardzo kaloryczny, no tak jak już powiedziałam. I szukając dla siebie diety idealnej, odchudzającej, również zahaczyłam o OMAD. I nie. Nie. Po prostu nie. Bardzo duży problem, jeżeli chodzi o przyjmowanie leków, jeżeli ktoś musi przyjmować leki. Bardzo duży problem, jeżeli chodzi u mnie akurat o koncentrację, skupienie, Ogólnie życie w ciągu dnia. Ja byłam bardzo niezadowolona, szybko to porzuciłam i wróciłam do objadania się. Dla mnie tego typu rewelacje, różnego rodzaju dziwactwa dietetyczne to nie jest dobry pomysł, bo niestety one triggerują mnie do powrotu do starych nawyków żywieniowych. Zwykła, normalna dieta, 3-4 posiłki w ciągu dnia, powiedzmy w jakimś tam oknie żywieniowym, ale też nie jakimś bardzo, bardzo wąziutkim, tylko normalnym, logicznym, przyjemnym, to jest dobre rozwiązanie. OMAD, ja podziękuję. Jeśli masz deficyt, chudniesz, a jak jesz za mało, organizm magazynuje. Jedno drugiemu zaprzecza. Będąc w deficycie, nie jesteśmy w stanie magazynować energii, nie jesteśmy w stanie magazynować tłuszczu. Nie ma takich fizycznych możliwości. Co się może wydarzyć? Jeżeli wchodzimy na zbyt niską podaż energii, może dojść do adaptacji metabolicznych. I jest to taka sytuacja, kiedy nasz organizm zaczyna oszczędzać. Najłatwiej ujmując, oszczędzać. My zaczynamy zwalniać, jesteśmy bardziej leniwi, usiedlibyśmy sobie, gdybyśmy tylko mogli, nie machamy już nóżką pod stołem, nasza taka spontaniczna aktywność fizyczna po prostu zanika, powiedzmy to w ten sposób. I dzieje się tak dlatego, że organizm po prostu przerzuca tą energię do innych, ważniejszych miejsc. Nasze organy wewnętrzne przecież muszą pracować, nasz mózg musi pracować, a inne rzeczy, no powiedzmy sobie szczerze, że są po prostu mniej ważne. Nie ma fizycznej możliwości, żeby będąc w deficycie kalorycznym magazynować energię, nabierać tkanki tłuszczowej. Jest to możliwe tylko wtedy, kiedy jesteśmy na dodatnim bilansie kalorycznym. Jaki chlebek przy insulinooporności? Najlepiej taki, który będzie elementem dobrze zbilansowanego w białka i w tłuszcze posiłku. Ja kiedy miałam insulinooporność, jadłam pieczywo. I jadłam pieczywo żytnie, jadłam grahamki, czasami jadłam pieczywo białe, ale nauczyłam się bilansować to pieczywo w całym posiłku. I mój talerz zmienił się z takiego chleb i plasterek szynki raczej na cały piękny, kolorowy talerz, na przykład z serem, z warzywami, z jakimś masełkiem, albo może z jakimś masłem orzechowym, różnie to bywało. I do tego chleb, żeby ten chleb nie dominował nam tego posiłku. I mi udało się wyjść z insulinooporności, a o tym akurat mam długi film na tej drugiej platformie z długimi filmami, także jak ktoś chce, to może obejrzeć. Na mnie rozpiski działają odwrotnie i na mnie też. Absolutnie nie jestem w stanie dostosować się do rozpisanej przez kogoś diety. Bardzo, ale to bardzo nie lubię, kiedy ktoś narzuca mi, co mam jeść, a czego mam nie jeść. Dlatego mi na przykład najlepiej sprawdza się odżywianie intuicyjne, jedzenie intuicyjne, a także odchudzanie intuicyjne, kiedy sama dobieram sobie produkty i kiedy sama decyduję, co danego dnia zjem. I tutaj ktoś mógłby powiedzieć, no tak, ale przecież ta intuicja może doprowadzić nas znowu w stronę otyłości. Oczywiście, że tak. Dlatego musimy się uczyć i edukować w zakresie odżywiania, w zakresie dietetyki, żebyśmy byli świadomi, co jemy i ile jemy.
Niezależnie jaką metodę odchudzania wybierzemy, bo jest ich przecież mnóstwo, najważniejsze jest to, żeby się edukować, żeby się uczyć, bo ta wiedza, którą zdobędziemy, daje nam gigantyczną wolność. Ja mam nietypowe pytanie, czy zmalał Ci rozmiar buta, jak schudłaś? Tak, i to był dla mnie mega duży szok. Będąc osobą otyłą, kupowałam buty w rozmiarze 41, czasami 41,5. W tym momencie, kiedy zredukowałam o 50 kg, jestem w stanie z powrotem kupować buty w rozmiarze 40. Aczkolwiek przyznam szczerze, że tak się przyzwyczaiłam do tego 41 i że ta nóżka mi tam w środku lata, że często właśnie kupuję buty za duże. Jesteś po operacji żołądka, czy udało Ci się bez? Schudłam 50 kg, moja najwyższa waga to było 130 kg, dokładnie 131 i schudłam bez operacji bariatrycznej i bez farmakologicznego wsparcia w leczeniu otyłości. Aczkolwiek do operacji zmniejszenia żołądka byłam zakwalifikowana i jest o tym długi film u mnie na kanale.